To jest Funduszowy Kompas Dolnego Śląska, podcast Wojewódzkiego Urzędu Pracy we Wrocławiu. Ja nazywam się Łukasz Basta, jest mi bardzo miło, dzień dobry. To właśnie tu, mam nadzieję, bardzo prostym językiem, a znając naszego dzisiejszego pierwszego gościa, którego za chwilę poznamy, stanie się tak w istocie, odpowiemy na pytanie, jak w praktyce wykorzystywane są środki europejskie dla Dolnego Śląska w ramach perspektywy 2021-2027. Słowo się rzekło, to przedstawmy naszego gościa. Naszym gościem jest Arkadiusz Czocher, prezes Forum Aktywności Lokalnej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry Państwu.
Proszę Państwa, i od razu na początku powiedzmy, że na Dolnym Śląsku aktualnie realizowanych jest 45 projektów, w których mieszkający w naszym regionie obywatele państw trzecich uzyskują wsparcie w integracji społecznej i zawodowej. I gdyby Państwo się zastanawiali, jak uzyskać tego rodzaju pomoc w realizacji tych projektów, to zachęcamy do tego, żeby kontaktować się na przykład z Wojewódzkim Urzędem Pracy we Wrocławiu albo z realizatorami tych projektów. Więcej koordynatów, więcej adresów, więcej linków znajdą Państwo w opisie tego podcastu. Zachęcamy bardzo gorąco. A jeden z tych projektów dojechał właśnie szczęśliwie do stacji końcowej. Czym był projekt Pomosty, Wałbrzyski Program Integracji i jakie były główne cele jego realizacji? To teraz na to sakramentalne pytanie odpowie pan prezes.
Przede wszystkim to prawda, że 45 różnych projektów, 45 projektów skierowanych do obywateli państw trzecich, czyli nie tylko do obywateli, co się powszechnie stara wskazać, obywateli Ukrainy, ale także wszystkich innych, którzy pojawiają się na naszym terenie. I generalnie założenie tego programu, w którym nasz projekt jest jednym z wielu, jest takie, aby umożliwić tym osobom integrację z lokalnym rynkiem pracy, ale też z lokalną społecznością. I to są cele nadrzędne, które przyświecają tym działaniom. W konsekwencji w ramach różnych zadań w danych projektach, wykorzystując środki unijne, wspieramy te osoby na lokalnym rynku pracy. Podobne projekty dawno temu były realizowane dla osób pochodzenia polskiego, dla Polaków, dla mieszkańców Dolnego Śląska. To było dawno, ponieważ zmienił się ten rynek pracy, zmieniło się odbieranie osób bez pracy, zmniejszyła się liczba tych osób. W konsekwencji teraz staramy się dzięki temu akurat programowi pomagać właśnie tym obywatelom państw trzecich. I to są różnego rodzaju działania. Są kursy, szkolenia, to są staże zawodowe, w zależności to, co który z projektodawców sobie wymyślił. My wymyśliliśmy kilka nadrzędnych zadań w projekcie.
Były to kursy zawodowe, były to mentoringi biznesowe dla tych, którzy tutaj już prowadzą działalność, zapoznawanie ich z lokalnym prawodawstwem, z podatkami. Były to oczywiście kursy języka polskiego, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Było to doradztwo zawodowe, było to poradnictwo administracyjne bardzo potrzebne dla tych osób, które tu mieszkają, czyli to jest legalizacja ich pobytu, to jest wypełnianie z nimi dokumentów. I to wszystko zawarte w naszym tym programie Pomosty.
Mhm. A ile osób skorzystało z tego rodzaju pomocy, projektu?
Ja oczywiście mogę mówić o swoim projekcie, który jest realizowany wspólnie z naszym partnerem, którym jest Fundacja Wałbrzych Ukraina, która zajmuje się statutowo tylko i wyłącznie obywatelami Ukrainy i im pomaga w funkcjonowaniu. Więc takich osób ponad 200 przeszło przez nasz projekt. Ostatnia osoba właśnie wchodzi do projektu. Znaczy on się niby skończył, ale jeszcze jedna osoba tam otrzymuje ścieżkę wsparcia. Więc to bardzo dużo osób. To kilka miesięcy, bo to nie trwało jakoś długo, od listopada. Dzisiaj jesteśmy na początku sierpnia prawie że. No więc przez ten czas ponad 200 osób przeszło przez nasz projekt.
Mhm. Te 200 osób to spora liczba. A jak wyglądał zatem ten system rekrutacji?
My przygotowaliśmy rundy rekrutacyjne, otwieraliśmy je i zamykaliśmy. Wtedy osoby, obywatele państw trzecich mogli się zgłaszać do projektu. Wszystko na tyle transparentne, również opisane w co najmniej dwóch językach. Mieliśmy zachęcenie w języku polskim, w języku ukraińskim. I też prawda jest taka, że właściwie 100% naszych uczestników to obywatele państw trzecich, ale obywatele Ukrainy. Tak? Akurat do nas nikt nie przyjechał, chociaż było chyba dwóch Gruzinów. Niemniej jednak specyfika tych programów była na tyle trudna, że w warunkach wojennych sprawdzanie ich poprawności projektowej, czyli tego, czy możemy ich do projektu przyjąć, czy nie, odbywa się na podstawie pewnych dokumentów. No i to były osoby, które trafiły do nas na przykład przez zieloną granicę.
Mhm.
Więc formalnie do projektu wejść nie mogły, ale wsparciem naszym zostały objęte, no bo zrobiła to nasza partnerska organizacja. Dlatego mówię, że to głównie Ukraińcy, natomiast było dwóch Gruzinów, którzy tak przez przypadek trafili do projektu, ale nie zostali objęci wsparciem finansowanym z Unii Europejskiej, natomiast przy okazji skorzystali z naszej pracy.
No dobrze, ale pewnie jakieś mechanizmy związane z tym, żeby zrozumieć potrzeby obywateli państw trzecich mieliście przy okazji tego projektu.
No to one są jak gdyby dwuetapowe.
Mhm.
Po pierwsze, to było zdiagnozowane środowisko W subregionie wałbrzyskim, gdzie my działamy, również Fundacja Ukraina Wałbrzych też działa na tym samym terenie i oni od dawna już pomagali tym osobom. Nasza współpraca w ogóle zaczęła się zaraz po wybuchu wojny, gdzie moja organizacja dożywiała uciekinierów wojennych i stąd też nasze rozeznanie w tym środowisku utwierdzone i jak gdyby ugruntowane przez współpracę z naszym partnerem. To jest Fundacja Wałbrzych Ukraina na co dzień w Wałbrzychu obejmuje wsparciem osoby przyjeżdżające z Ukrainy, więc te potrzeby w momencie pisania wniosku już były diagnozowane. One się oczywiście trochę zmieniły i w konsekwencji później musieliśmy trochę korygować nasze zamierzenia, ale sam proces rekrutacji nie był jakiś bardzo trudny, tak? Przynajmniej w naszym wypadku. No po prostu to są osoby, które na co dzień korzystają ze wsparcia Fundacji Wałbrzych Ukraina i naszego przy okazji czasami.
Czy ten projekt Pomosty, który, jak pan prezes powiedział przed momentem, właśnie dobiega już końca, bo tam ostatnia osoba już kończy udział w tym projekcie, jest częścią jakiegoś większego projektu operacyjnego czy inicjatywy unijnej?
Znaczy to jest działanie, które jest realizowane w ramach programu Fundusze Europejskie dla Dolnego Śląska. Te 45 projektów to jest właśnie kilkadziesiąt milionów złotych, które zostało z tego programu realizowanego na Dolnym Śląsku skierowane tylko i wyłącznie na wsparcie obywateli państw trzecich. Więc w takim rozumieniu my jesteśmy pewną cząstką dużego działania, które ma swoje pieniądze zagwarantowane w programie Fundusze Europejskie dla Dolnego Śląska. Wielkim programie, potężnym programie, który ma wiele wątków, od takich działań miękkich dla Polaków, dla osób bezrobotnych, dla przedsiębiorców, dla właśnie imigrantów, poprzez budowanie kolei, mostów, dróg i rewitalizację gmin. Więc to jest potężny program, a to, o czym rozmawiamy, jest jego małym wycinkiem.
No ale ten mały wycinek pewnie przyczynił się do pewnego rodzaju integracji ze społeczeństwem wałbrzyskim w tym wypadku.
A przede wszystkim w ogóle dał możliwość takiej integracji, tak? No bo trzeba mieć świadomość, że wiele z tych osób funkcjonuje trochę na obrzeżu społecznym, tak? No nie ma pracy, nie zna języka, kompetencje często są nieuznawane w Polsce, nie ma tego całego procesu nostryfikacji dokumentów, które obowiązywały w Ukrainie. Często są rozbieżności, inne wymagania są stawiane na Ukrainie, inne wymagania są stawiane w Polsce. Więc wszystko to razem poprzez takie projekty i możliwość wykorzystania ekspertów, doradców, poprowadzenia tych osób za rękę, wsparcia szkoleniowego, w tym naprawdę bardzo zindywidualizowanego procesu edukacyjnego. Ja mam tu na myśli, no nie wiem, dziewczyny z Ukrainy zrobiły sobie u nas profesjonalne kursy, nie wiem, malowania paznokci, tak? No to, czyli coś, za co normalnie musiałyby zapłacić szacunkowo między 4 a 5 tysięcy złotych. Oczywiście by tego nie zrobiły, a w przypadku skorzystania z projektu zrobiły to, tak? Więc te wszystkie elementy nie byłyby w ogóle możliwe, one by się nie odbyły i ci ludzie funkcjonowaliby na obrzeżu, ciągle tam korzystając ze wsparcia socjalnego i w dużej mierze tego typu programy wyciągają im z tego wsparcia socjalnego, bo oni znajdują pracę, zaczynają mieć jakieś kompetencje, zakładają własne biznesy z trudem i oporami.
Mhm. Ja myślałem, że Ukraińcy raczej chętnie zakładają biznesy w Polsce.
No naprawdę. Tak, chętnie, ale mentalność jest zupełnie inna, tak? Oni zakładają tak biznesy, jak my w latach 80., czyli szybko, niekoniecznie w zgodzie z prawem, no i jakoś to będzie.
Mhm.
Tak? Taki jest mechanizm. To, co my robiliśmy w tym projekcie na przykład, to cywilizowaliśmy to, tak? Sprawialiśmy, żeby oni prowadzili je dalej, ale jednocześnie nie narażali się na niebezpieczeństwo po prostu nielegalnego działania.
Okej.
Także tego typu elementy również mieliśmy możliwość tutaj wdrożyć, spotykając się z nimi, no bo na co dzień, jeśli takiego programu nie realizuje, to po prostu się nie ma z nimi kontaktu. Oni też nie mają zaufania. Nie podejdziesz do nich i nie powiesz, słuchaj, wiesz, chciałbym ci doradzić, takim streetworkerem będąc, i powiem ci, jak tu w Polsce prowadzić biznes. No to oni powiedzą, stukną się w głowę i powiedzą, panie, co pan ode mnie chce. Ale uczestnicząc w takim programie, to jest zupełnie inna relacja. To jest relacja oparta na zaufaniu, więc my jesteśmy w stanie im przekazać informacje, które ich też ochronią na tym rynku, najnormalniej w świecie, tak? Bo ich biznes nie zawsze jest <laughs> tak oparty o takie działania, które dzisiaj w cywilizowanym kraju prowadzimy my jako Polacy, przedsiębiorcy, tak?
No ale biznesy są jak najbardziej pożądane wśród klienteli, bo z autopsji wiem, że małżonka często korzysta z usług pań, które świetnie malują paznokcie i twierdzi, że nikt lepiej nie robi tego od dziewczyn z Ukrainy.
Ja z kolei się dowiedziałem, że powstał w ogóle rynek tylko i wyłącznie Ukraińcy dla Ukraińców, tak?
Mhm.
Czyli tam nikt nie jest wpuszczany, więc jeśli małżonka korzysta, to super, <laughs> bo nie każdy ma takie szczęście.
Były jakieś problemy związane z realizacją projektu?
Tak, niewielkie, ale były. No mimo wszystko nie wszystkie formy wsparcia, które wymyśliliśmy, Po pewnym okresie, bo od momentu napisania do wdrażania minęło trochę czasu, no tak w 100% się sprawdziły. No, na przykład okazało się, że wśród Ukraińców również poziom bezrobocia wcale nie jest taki wysoki. I nie każdy chce skorzystać z doradztwa zawodowego. No to takie jedno nasze potknięcie. Oczywiście znaleźliśmy te osoby, bo takie funkcjonują, ale wymagało to większego nakładu pracy. No problemem również jest, ale to jest taki problem projektodawców, czyli tych, którzy te 45 projektów realizują, że często nakładali nam się uczestnicy, o tak w skrócie, tak? Czyli ktoś realizuje projekt, ja realizuję projekt i osoba zgłosiła się do dwóch projektów naraz, a niestety może wziąć udział tylko w jednym, równolegle. No i to był problem.
Chciała zwiększyć swoje szanse.
Chciałem <laughs> zwiększyć swoje szanse, to prawda, bo czasami jest tak, że niektóre formy wsparcia są bardzo atrakcyjne i tam jest, tak jak na studia, klientów chętnych do wzięcia w tym udziału, nie wiem, 10 na jedno miejsce, tak? Jeżeli podobna forma występuje u kogoś, no to ktoś sobie próbuje zabezpieczyć to miejsce, tak? No tylko że my mamy pewne systemy, które nadzorują ten proces, to jest szybko wyłapywane. I to są problemy logistyczne, ale nie takie, które dotykają tych osób, które skorzystają z takiego programu.
No dobra, dosyć o problemach. Teraz porozmawiajmy o tym, jak ten projekt wpłynął na samych beneficjentów, a jednocześnie na lokalną społeczność wałbrzyską.
Na pewno jest tak, że umożliwiliśmy co najmniej połowie z tych osób nowy start na rynku pracy. To znaczy oni stali się wiarygodni dla pracodawców. Z częścią to my ich skojarzyliśmy, naszych pracodawców. Oni nigdy by nie dostali. Nasz pośrednik pracy pracował, kojarzył pracodawcę z pracobiorcą. No więc dostali swoje pieniądze, legalne zatrudnienie, normalne umowy, tak, o pracę. Więc też nie są przez lokalną społeczność postrzegani jako, w cudzysłowie, wykorzystujący system. Na pewno 25 osób, głównie dziewczyny, no podniosły te swoje kompetencje, uzyskały profesjonalne kursy, zaświadczenia, nie realizowane przez nas, tylko przez zewnętrzne, wyspecjalizowane firmy szkoleniowe, właśnie z zakresu paznokci, brwi, profesjonalnego makijażu, tego, w czym one się czują naprawdę dobrze i z czego chciały skorzystać. Kilkadziesiąt osób nauczyło się języka polskiego na poziomie tym podstawowym, w tym sporo dzieci, które, to też ciekawe, bo nie mieliśmy problemu z rekrutacją dzieci, mimo że od tego roku dzieci musiały już uczestniczyć w systemie edukacyjnym. Pamiętajmy, że jeszcze niedawno to wcale nie było takie oczywiste, że dziecko ukraińskie chodzi do polskiej szkoły i uczy się języka, tak? Więc To też jest poprawienie ich komunikacji w relacjach z lokalną społecznością. No to są wymierne efekty tego przedsięwzięcia.
Mhm. Ale program, projekt Pomosty wpłynął pewnie też na postrzeganie uchodźców w Wałbrzychu.
Tak naprawdę my tego nie badamy, na ile on wpływa na postrzeganie. Natomiast ta społeczność ukraińska w subregionie wałbrzyskim, no, dzięki tego typu zajęciom, tego typu programom, no, staje się też taka bardziej otwarta, tak? Nawiązują się nowe relacje. My też kojarzymy te osoby z Polakami, więc w tym zakresie to oddziaływanie jest jak najbardziej namacalne. No, ale oczywiście nie odbywa się na jakąś taką skalę masową, tylko to są raczej indywidualne przypadki, przy czym mój kolega podkreśla, tego typu działania miękkie są procesem. To się nie dzieje z dnia na dzień.
Efekty poznamy za jakiś czas.
Efekty poznamy za jakiś czas, natomiast niczego byśmy nie poznali, gdyby nie było tego typu pieniędzy wpuszczonych w system i możliwości no, takiego realnego wsparcia dla tych osób. Dzisiaj dużo słyszymy o tych centrach integracji cudzoziemców. To jest dosyć istotne, że te działania, które my robiliśmy wszyscy w tym programie, nie mają z tym nic wspólnego. To jest zupełnie inne myślenie, chociaż docelowo ma prowadzić do tego, aby takie osoby, które do nas przyjeżdżają, no, miały gdzieś miejsce, w którym uzyskają na początek wsparcie administracyjne, a później wsparcie edukacyjne, a na koniec wsparcie na przykład w znalezieniu pracy.
Mhm. Panie prezesie, mówił pan o tym, że pieniądze, które pojawiły się w systemie, odegrały niebagatelną rolę w tworzeniu tego rodzaju zdarzeń, projektów. No właśnie, fundusze europejskie, to dzięki funduszom europejskim była możliwa realizacja tego rodzaju działań?
No, innych nie znam. Znaczy, nie znam zbyt wielu programów, które na tak dużą skalę byłyby skoncentrowane na jednym terenie i umożliwiły wsparcie tak dużej ilości osób, tak? No to jest dosyć też znamienne, że akurat na Dolnym Śląsku dopasowaliśmy jako ci, którzy wdrażają te fundusze, strukturę tego wsparcia do zdiagnozowanych potrzeb. No to dosyć istotna sprawa. To nie wszyscy to zrobili. Na Dolnym Śląsku to się udało i super, tak? Więc duża też zasługa jednak no, tych instytucji wdrażających, że one też rozumieją, że jest taka lokalna potrzeba, chcą też z partnerami społecznymi rozmawiać i I trochę ulegają też takiej pozytywnej presji, tak, że coś jest potrzebne, więc na to damy określone pieniądze. Damy w cudzysłowie, bo te pieniądze są naznaczone i one muszą iść w tym kierunku, tak? Ale już forma, w jakiej mają pójść, no trochę zależy od instytucji zarządzającej. W tym wypadku to są dwie główne instytucje, Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego i Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy, który tymi środkami de facto dysponuje, tak? I od ich elastyczności też bardzo dużo zależy. Co to będzie, tak? No bo mogliśmy zrobić na przykład wszyscy programy, że tylko będzie język polski dla wszystkich. No bo taka potrzeba. No i wszyscy poszliby na język polski i koniec, tak? A tu chodzi o tą różnorodność, chodzi o możliwość jakiejś takiej twórczej kreatywności w tym wspieraniu, wykorzystywaniu też zasobów no, tych organizacji, które się tym na co dzień zajmują, tak? Mogliśmy też dać to tylko do gmin na przykład i zrobić, nie wiem, dożywianie. Też można było, ale poszło w różnych kierunkach i to dobrze, bo ta różnorodność jest potrzebna, tak dalej.
Kreatywnych. Mhm. Krótko mówiąc, bez wsparcia unijnego, skoro mówi pan, że nie zna pan innych możliwości, to byłoby absolutnie niemożliwe, niewykonalne.
No, na lokalnym rynku na taką skalę nie, bo są oczywiście ogólnopolskie programy, z których różne instytucje korzystają, tak? Ale one są celowane, znaczy właśnie na język polski, na dożywianie, tak? A my mieliśmy różnorodność, tak, my mieliśmy tą różnorodność.
Ale nie tak szeroko. Mhm. A z perspektywy czasu, jak spogląda pan na ten dobrze zrealizowany projekt, jakaś lekcja płynie na przyszłość dla beneficjentów funduszy europejskich tutaj?
Znaczy ja mam jedną lekcję, sam ją wyciągam. Jeszcze głębiej, a proszę pamiętać, że realizujemy to wspólnie z organizacją, no, nazwijmy to ukraińską, tak? Znaczy w Polsce zarejestrowaną, ale taką, która ma dosyć dobrze zmonitorowane środowisko obywateli państw trzecich, tak? W tym wypadku obywateli Ukrainy. A mimo wszystko nie udało nam się uniknąć takich no, przestrzeleń w cudzysłowie, czyli czegoś, co myśmy myśleliśmy, że jest super, a wcale super nie było. Więc jeszcze głębsza diagnoza tego środowiska, tak? Sprawdzanie tego, co tak naprawdę jest potrzebne. Gdybym dzisiaj miał robić taki projekt jeszcze raz, no to na pewno poradnictwo administracyjne jest bardzo potrzebne. Na pewno te szkolenia zawodowe, ale takie, które dają odpowiednie kompetencje, są bardzo potrzebne. Na pewno wsparcie w procesie tworzenia działalności gospodarczych to jest coś, co powinno być bez dwóch zdań. I języki bez dwóch zdań. Z doradztwa zawodowego dzisiaj bym zrezygnował. No to jest taka moja szybka refleksja na temat tego, co robiliśmy.
I tylko i wyłącznie z doradztwa zawodowego.
Tak, bo znaczy z takich działań miękkich, bo one nie cieszą się dużą popularnością, po prostu, tak? Zresztą w Polsce też tak było. Przepraszam, no nie w Polsce, <laughs> tylko dla beneficjentów, dla uczestników projektów Polaków, tak?
Mhm.
Na początku, kiedy w ogóle fundusze unijne Rozpoczęły swoje funkcjonowanie w Polsce, to naprawdę bardzo proste formy wsparcia znajdywały swoich odbiorców. Im dalej w las, tym to wymagało większej kreatywności.
No ale zmieniał się rynek też.
I tu się też już zmienił rynek. Do tego chciałem właśnie pokazać, że tu się też rynek już zmienił, że ci Ukraińcy, dla których pracujemy w takich programach, są troszeczkę inni, niż sobie jeszcze ich wyobrażaliśmy rok temu. I to trzeba cały czas monitorować.
Mhm. I będziecie monitorować, bo być może kiedyś jeszcze wrócimy do tematu.
Na pewno, natomiast wszystkim tym, którzy chcą się tym zająć, bo to jest ważny wycinek naszego życia społecznego, polecam, aby takie projekty jednak realizować w oparciu o partnerstwa.
Mhm.
Im szersze, tym lepiej.
A najlepiej takie, które ma zdiagnozowany rynek, który...
Najlepiej, to jest w ogóle najlepiej, tak? I też takie, które są właśnie, mają odbiorców w tej grupie, do której jest celowany projekt. No, na przykład, gdybym miał dzisiaj robić projekt, czego nie będę robił i nie podejmę się czegoś takiego, bo zbyt duża jest odpowiedzialność za realizację, ale gdybym miał robić projekt dla społeczności romskiej, to na pewno najpierw chciałbym mieć odpowiedzialnego partnera, który na przykład Stowarzyszenie Romów, tak? Tak samo jest z obywatelami państw trzecich. To nie są przypadkowe działania, nie mogą być przypadkowe działania.
I o tych nieprzypadkowych działaniach opowiadał prezes Forum Aktywności Lokalnej Arkadiusz Czocher. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję również, było bardzo miło.